Oglądaliśmy dzisiaj w mojej ocenie wyrównane spotkanie pod względem piłkarskim, pod względem wolicjonalnym. Żałuję tylko, że nie pod względem liczby zawodników, no ale tak to, tak, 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 tak to niestety, tak to niestety jest. Do pewnego momentu mógłbym być bardzo zadowolony, bądź nawet dumny z postawy moich, mojego zespołu, natomiast sposób, w jaki straciliśmy bramki, to, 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 to jest, to jest katastrofa, to jest, to jest w ogóle nie przystoi drużynie na poziomie pierwszoligowym, żeby, żeby piłka bezkarnie na trzecim metrze dwa razy w ten sam sposób przelatywała przy biernie zachowujących się zawodnikach. Dlatego w pewnym momencie, w, w, w pewnym fragmencie na pewno, na pewno możemy być zadowoleni, że, że po występie naszym w Poznaniu, w którym nie tworzyliśmy zespołu, dzisiaj ten zespół widzieliśmy, widzieliśmy drużynę walczącą, drużynę, która chce. Natomiast no, efekt jest taki inny, jesteśmy w trudnej sytuacji dzisiaj i, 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 i mecz sobotni przed nami, który no, urasta do miana meczu, meczu o życie. Dziękuję bardzo.
Trener spuentował mecz i się nie będę zbytnio odnosił, bo wszyscy to widzieliśmy, natomiast chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Pierwszą, chciałem w imieniu zespołu podziękować kibicom za doping, który nas niesie, bo to nie jest przypadek, że trzeci raz zaczynamy mecz od stracenia bramki. Dwa razy podnieśliśmy się zdecydowanie, raz byliśmy blisko, zrobiliśmy w tych trzech meczach siedem punktów i jeszcze raz dziękuję. Druga rzecz natomiast, jak gdyby można powiedzieć geneza. Dostaliśmy niedawno, parę miesięcy temu misję jak gdyby zbudowania zespołu, który ma grać ciekawą piłkę z myślą o nowym stadionie, jak również się utrzymać w szeregach pierwszej ligi. Wydaje mi się, że zrobiliśmy to zadanie i przyszedł moment teraz, że ten cel, który mieliśmy, mieliśmy jak gdyby rozplanowany na dwie rundy, yy, może nie do końca żeśmy go jeszcze osiągnęli, ale zagraliśmy trochę ponad, ponad plan, patrząc na liczbę punktów. I nie ukrywam, że kolejnym celem yy, każdy z sportowców sobie kładzie kolejny. Po to jesteśmy, żeby zmieniać te cele i tutaj chcielibyśmy bardzo powalczyć o coś więcej, bo jak pokazują te trzy mecze, te miasto na to zasługuje. I czekamy teraz na decyzję zarządu. My ze swojej strony sportowej zrobiliśmy co mogliśmy.
Natomiast kolejne tygodnie będą tak samo ważne dla nas i dla Państwa, bo nie da się ukryć, że jeszcze raz podkreślam, ten zespół był budowany z myślą o utrzymaniu. Natomiast swoją grą pokazaliśmy, że możemy coś więcej i, i bardzo liczymy teraz na, na decyzję, czekamy na decyzję zarządu. Mieliśmy w tych trzech meczach okazję grać z zespołami z dwóch walczącymi o utrzymanie. Jedna, która się do, będzie dobijała do ekstraklasy, chociaż też nie miała startu zbyt rewelacyjnego, ale zespołem bardzo dobrym. I, i gramy równe pojedynki, to nie jest tak, że przeważamy. To naprawdę to, co trener podkreślił, one są wszyscy bardzo równe. I to, co też na początku powiedziałem, jesteśmy silni takim dopingiem, że po prostu gramy do końca i najczęściej strzelamy bramki w tych ostatnich minutach. Natomiast na dłuższą metę zdajemy sobie sprawę, że nie zawsze tak ten happy end może być i, i chociaż dzisiaj się cieszymy, to rozsądnie patrzymy w przyszłość i zdajemy sobie sprawę, że bez pewnych ruchów yy, możemy mieć duże problemy, a oczekiwania są ogromne. Nie możemy popełnić błędu, jesteśmy o tyle mądrzejsi od innych zespołów o tamtą rundę i nie możemy popełnić błędów z tamtego, z tamtego półrocza. Dlatego już teraz, chociaż jest to konferencja końcowa, jak gdyby kończąca mecz, kończąca rundę, ale zdajemy sobie sprawę i naświetlamy ten temat, bo on będzie naprawdę bardzo ważny. Te tygodnie to nie będą tygodnie w przypadku naszego klubu, które, które pójdziemy na urlop, a wręcz, wręcz przeciwnie. My jako pracownicy klubu musimy teraz naprawdę się poświęcić mocno, żeby, żeby zbudować coś więcej, żeby coś osiągnąć w tym mieście. Wie pan co, analiza, analiza ogólnie na zarządzie trwa siedem godzin, więc, więc to nie jest tak. Ja nie jestem w stanie w jednym zdaniu, ja odpowiadam za działkę sportową. Przed chwilą jak gdyby dałem panu odpowiedź, jaki mieliśmy, jaki, jaki zarząd postawił cel, czy go osiągnęliśmy. W trakcie zaczęliśmy grać na naszym stadionie, więc tych tematów jest na pewno bardzo, ale to bardzo dużo i przy tym stole ciężko, żeby wszystko spuentować, bo, bo, bo jak ruszę jeden temat, to zapomnę o drugim, a zdaje pan sobie sprawę, że, że w sporcie to ciężko mówić tylko jak gdyby o jednej rzeczy, bo klub to nie tylko sport, klub to administracja, klub to kibice, klub to organizacja, klub to finanse, wie pan, to bardzo chętnie bym chciał, natomiast tak jak mówię w skrócie, może lapidarnie, no. Yy, osiągnęliśmy na pewno to, co chcieliśmy z nadmiarem i tutaj moim chłopcom też muszę podziękować, bo naprawdę ciężko mi znaleźć zawodnika, który, który nie dał siebie nie sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt procent. Proszę to też wziąć pod uwagę. Ci chłopcy naprawdę dali siebie totalnego maksa. Kibice to doceniają, jak pan widzi, i, i, i cieszymy się z tego bardzo. Po to jesteśmy, żeby sprawiać radość. Ale tak jak mówię, dzisiaj się cieszymy, ale myślimy o jutrze. Nie może nas to uśpić, nie, mo nie może nas tych trzydzieści pięć punktów uśpić. Mamy dwa punkty do Termaliki, yy, sześć punktów do Pogoni. Pierwszy mecz, jedziemy do Szczecina i to jest tylko czternaście meczy, proszę mi wierzyć, to nie jest dwadzieścia plus puchar.
To jest, to jest tylko czternaście meczy, z czego dwanaście Okrzei i, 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 i przeciężkie mecze. Druga runda jest dużo cięższa, jak wiedzą panowie i panie. Przekonaliśmy się w ostatnim półroczu. Musimy być mądrzejsi od innych zespołów o te nasze doświadczenia i to chcemy wykorzystać. Dużo ludzi mnie się pyta, gdy rozmawiam z ludźmi z Gliwic, w którą stronę idzie Piast i co dalej oczekuje, co dalej będzie z Piastem, bo myślę, że wszystkich tutaj zaskoczyła na duży, duży plus to, co się dzieje na trybunach przy Okrzei. Jak gdyby kibice nam narzucają, co będzie dalej, to, to my gramy dla ludzi, my gramy dla kibiców. No, jeżeli na nasze mecze przychodzi osiem tysięcy, dziewięć, jest taka atmosfera, to wie pan, cel może być tylko jeden. To, to, to w ogóle zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast jeszcze raz mówię, to są naprawdę bardzo ważne rzeczy, bo jak, zdaje pan, jak pan wie, klub to nie tylko sport, klub to ekonomia, klub to młodzież, klub to jest jakaś filozofia, którą nakreśliliśmy i teraz budujemy coś, a w pół drogi się mamy cofać, zmieniać cele, więc naprawdę to są przepoważne rzeczy. My zdajemy sobie sprawę z jednego, że jak zrobimy jeden lub dwa błędy, to odpadniemy. Musimy trafić w dziesiątkę ze wszystkim. Naprawdę z wszystkim i tu będę przez te miesiące apelował, żebyśmy się zjednoczyli, bo jak pan widzi, tylko silny klub, wszystko wokół klubu silne, podążające w jedną stronę, to w ogóle mamy szansę, bo zespoły, które są przed nami, jak również za nami, to są naprawdę potężne zespoły. To nie są zespoły, to są potężne zespoły finansowe z ogromnych miast, gdzie jest lobbying, gdzie są bardzo dobrzy piłkarze i, i, i to nie jest tak, że my ich wyprzedzamy, my tracimy do nich i my to musimy nadrobić. Tak, będziemy trenowali, no, mamy zafundowane cztery miesiące, to jest naprawdę bardzo duży okres. Jesteśmy, dopóki da nam pogoda, jesteśmy sobą jak najdłużej. Będziemy starali się grać mecze sparingowe, na które już zapraszam. Będziemy starali się wykorzystać wszystko, co nam tutaj yy, miasto wybudowało, czyli te sztuczne boisko, żeby go zagospodarować i siłownię mamy, więc będziemy korzystali na maksa i dopóki jest możliwość, będziemy trenowali, a mm, szukam daty dokładnie, która jest data. Gdzieś za trzy, trzy i pół tygodnia rozpuszczę zespół na święta i wstępnie gdzieś będziemy się spotykali siódmego stycznia.
No rzeczywiście w nowym. Eee, bardzo się cieszę, że przyjechać. Byłem tutaj już wcześniej, bo, bo miałem przyjemność tutaj oglądać już dwa spotkania, natomiast no, rzeczywiście jest to na tą chwilę na Śląsku jedyny obiekt, który, który no, jest warty polecenia i warty pokazania, tak? Także bardzo się cieszę, że, że Gliwice doczekały się tego stadionu. Szkoda tylko, że, że w pierwszej lidze, tak? Także to, to, to jest na pewno gdzieś sygnał dla wszystkich, którzy tutaj są z Gliwickim Piastem związani do tego, że należy wszystko robić, żeby, żeby jednak grać w elicie, bo, bo tam to jest ta prawdziwa piłka dzisiaj w Polsce, tak.
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że ta pierwsza liga jest bardzo wyrównaną ligą dzisiaj i, i może, m, trzeba powiedzieć obiektywnie, że jest wiele spotkań, które, które gdzieś tam swoim y, poziomem czy całą otoczką, która towarzyszy tym spotkaniom, no nie odbiegają od, od, od niektórych spotkań na poziomie Ekstraklasy, bo mamy możliwość śledzenia tak, tych meczów. Także myślę, że warto, warto się tą ligą również zainteresować i, i szkoda tylko, że, że no kluby mają tak małe, tak niskie budżety i generalnie to takie, takie bardzo męczące jest wszystkich, tak? I, i, i was, którzy chodzicie na te stadiony, a które wyglądają tak, jak wyglądają niektóre, nas trenerów, bo, bo gdzieś te nasze możliwości są mocno ograniczone i może chcielibyśmy czasami yy, trochę więcej, trochę lepiej, natomiast no, borykamy się z, z masą takich problemów, które, które naprawdę na poziomie pierwszej ligi nie powinny się zdarzyć.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Chciałem podziękować i jeszcze zaprosić w najbliższym czasie, proszę śledzić informacje z klubu, będzie konferencja podsumowująca rundę jesienną.
Ten, ten leży na tym.